Ministerstwo Zdrowia zdecydowało się na zamieszczenie sprostowania danych w najnowszym raporcie dotyczącym nowych przypadków koronawirusa w Polsce. Doszło do ogromnej pomyłki i faktyczna liczba zakażonych uległa zmianie. Popołudniowy raport dostarczył kolejnych informacji co do kolejnych laboratoryjnie potwierdzonych pacjentów, w których organizmie wykryto wirusa SARS-CoV-2. Ministerstwo Zdrowia potwierdziło, że doszło do pomyłki i konieczna była korekta faktycznej liczby pacjentów zakażonych koronawirusem. Sytuacja ta dotyczy tylko jednego polskiego miasta i poinformowano o niej przy okazji publikacji popołudniowego raportu. Ministerstwo Zdrowia zmieniło dane dotyczące zakażonych koronawirusem. Ministerstwo Zdrowia dwa razy dziennie publikuje raport, w którym informuje o przyroście pacjentów zakażonych SARS-CoV-2 oraz osób, które w wyniku wywoływanej przez koronawirusa choroby COVID-19 poniosły śmierć. Tym razem w raporcie zdecydowano się zamieścić także wiadomość o ogromnej pomyłce, do jakiej doszło, a w związku z nią zmianie uległa ogólna liczba zakażonych. Okazuje się bowiem, iż 4 przypadki odnotowane przez WSSE w Łodzi zostały zdublowane i w związku z tym zdecydowano się na ich usunięcie z całościowego wykazu. Nie dotyczą one śmierci pacjentów, a jedynie potwierdzenia obecności SARS-CoV-2 w ich organizmie. Po raz kolejny wzrosła ilość pacjentów walczących z wirusem. Mamy nowe przypadki koronawirusa, mamy 97 nowych i potwierdzonych przypadków zakażenia koronawirus z województw mazowieckiego, 40, dolnośląskiego, 21, śląskiego, 17, łódzkiego, 12, podlaskiego, 2, pomorskiego, 2, kujawsko-pomorskiego, 1, podkarpackiego, 1 i małopolskiego, 1, napisało Ministerstwo Zdrowia na swoim Twitterze. Na uwagę zasługuje fakt, iż nie odnotował największej liczby nowych przypadków.
To zmiana dająca nadzieję, że sytuacja w tamtym regionie Polski ulega poprawie. Wcześniej zdecydowano się na powołanie sztabu kryzysowego, który pomoże we wdrożeniu rozwiązań mających ograniczyć rozprzestrzenianie się wirusa. Niestety pomimo wysiłków śmierć ponieśli kolejni pacjenci. 2. Odnotowano kolejne zgony. Ministerstwo Zdrowia w najnowszym raporcie poinformowało, że w wyniku zakażenia koronawirusem stwierdzono zgon 3 osób. Wszystkie osoby cierpiały na choroby współistniejące i leczone były w szpitalach w Gdańsku oraz Raciborzu. Najstarszy zmarły pacjent to 78-letni mężczyzna z Gdańska. Od początku epidemii w Polsce potwierdzono 20 931 zakażeń oraz 993 zgonów w związku z chorobą COVID-19. Źródło: Twitter Ministerstwo Zdrowia.